Trek Domane S L cztery to podstawowy model z włókna węglowego w linii modelowej rowerów komfortowych amerykańskiego producenta. Charakteryzuje się on rozwiązaniami dostępnymi w wyższych i droższych modelach, jak rama z włókna węglowego O C L V, przedni i tylni rozdzielacz IsoSpeed, wewnętrzny schowek na najważniejsze rzeczy, mocne hamulce tarczowe czy większy prześwit na szerszą oponę, zachowując przy tym przystępną cenę. Sercem roweru jest rama z włókna węglowego O C L V serii pięćset z wybierającym nierówności rozdzielaczem IsoSpeed występującym na łączeniu sztycy i rury górnej oraz główce ramy. Rama została zaprojektowana i wykonana w geometrii Endurance, dzięki czemu pozycja użytkownika jest dużo bardziej komfortowa niż w standardowych rowerach, co pozwala jeździć dalej i mniej obciążać użytkownika. Dodatkowo rama posiada schowek na najpotrzebniejsze rzeczy oraz ma możliwość zamontowania bagażnika i błotników. Ponadto wszystkie modele z serii Domane posiadają możliwość użytkowania opon aż do szerokości trzydzieści osiem C. Rower pracuje na dziesięciorzędowej grupie Shimano Tiagra z przełożeniami na kasecie dwanaście dwadzieścia osiem oraz pięćdziesiąt trzydzieści cztery z przodu. Napęd ten sprawdzi się dobrze zarówno do rekreacyjnej jazdy, jak i mocniejszych treningów. O bezpieczeństwo i precyzję hamowania zadbają hydrauliczne hamulce tarczowe Shimano. Koła w modelu Domane S L cztery to solidne Bontrager Affinity Disc przystosowane do zastosowania bezdętkowego tubeless wraz z oponami Bontrager R jeden o szerokości trzydzieści dwa C, co pozwoli jeździć w bardziej komfortowy sposób. Dopełnieniem komponentów są między innymi aluminiowa kierownica Bontrager, wspornik Bontrager Elite zgodny z systemem Blender czy siodełko Bontrager Arvada Comp o szerokości stu trzydziestu ośmiu milimetrów. Rower w rozmiarze pięćdziesiąt sześć waży dziewięć i dziewięć kilograma, a maksymalna masa dla tego roweru, czyli łączna masa roweru, rowerzysty i przewożonych przedmiotów wynosi sto dwadzieścia pięć kilogramów.